Why MonaVie? You know, I remember when I went to my first economics class in college, I learned what factors of production are.
Dlaczego MonaVie? Pamiętam, że gdy na studiach po raz pierwszy poszedłem na zajęcia z ekonomii, dowiedziałem się o czynnikach produkcji.
And the factors of production in the typical business are land, labor, and capital.
W typowym biznesie czynnikami produkcji są ziemia, praca i kapitał.
I learned that so many years ago.
Chcę, abyś wiedział, że w marketingu sieciowym istnieją również czynniki produkcji, nie dające się opisać w sposób ilościowy.
Well, I want you to know that in network marketing, there are also known quantifiable factors of production. Why MonaVie? Because those factors of production are, in my opinion and estimation, more correctly found in this company than ever before, ever before in our industry.
Dlaczego MonaVie? Ponieważ te czynniki produkcji, moim zdaniem, można znaleźć w tej firmie łatwiej niż gdziekolwiek wcześniej w naszej branży.
And just what are those factors?
Jakie to czynniki? Po pierwsze, produkt cieszący się uznaniem.
First of all, a product that matters to people.
W tym względzie moje doświadczenie z MonaVie jest wyjątkowe.
You know, this experience with MonaVie is for me such a unique one. Today, for the first time, I am willing to suggest to you to have your entire decision be based upon your own personal experience with a bottle of MonaVie.
Dziś po raz pierwszy mogę z czystym sumieniem zaproponować Ci, abyś swoją decyzję podjął na podstawie osobistego doświadczenia z sokiem MonaVie. Chcę tylko poprosić Cię o kupno butelki MonaVie i spróbowanie zawartości.
My simple request of you is that you buy a bottle of MonaVie and drink it. And after you consume the first bottle, if you don't want a second, for heaven's sakes, don't do our business.
Gdy skonsumujesz pierwszą butelkę i nie będziesz miał ochoty na kolejną, to na Boga nie wchodź w ten biznes.
But if after you, after you consume the first bottle, you find that you want a second, you just prove the business to you.
Jeśli jednak po wypiciu pierwszej butelki zechcesz wypić drugą, niejako udowodnisz sobie jego zasadność.
What is the first factor of production? It is a product that matters to people.
Jaki jest pierwszy czynnik produkcji? To produkt, który ma uznanie u ludzi.
I've had such an interesting experience, such an interesting career in this industry.
Moim udziałem jest tak ciekawe doświadczenie, tak interesująca kariera w tej branży.
I've studied this industry so carefully.
Prowadziłem dokładne studia nad nią i oto, czego się nauczyłem.
Now, here's what I've learned. If there is a universal appeal to the product, that then situates the company differently for growth.
Jeśli produkt cieszy się powszechnym uznaniem, wówczas istnieją inne podstawy do wzrostu firmy.
It makes your opportunity different.
Masz większą szansę. Właśnie tego doświadczyłem w przypadku produktu MonaVie.
Here's what I've come to observe and experience about this MonaVie product. It doesn't seem to matter if you're younger than me or if you're older than me, if you're more physically fit, if you're less physically fit, are you a man or are you a woman, uh, what your ethnic or racial background is, it doesn't matter.
Nie powinno mieć znaczenia to, czy jesteś ode mnie młodszy, czy starszy, sprawniejszy, czy mniej sprawny fizycznie, czy jesteś mężczyzną, czy kobietą, jakiej jesteś rasy, czy narodowości.
Total, absolute, universal appeal, that first factor of production in MonaVie is a product.
Nie ma to znaczenia, ponieważ produkt cieszy się całkowitym, absolutnym powodzeniem, co stanowi pierwszy czynnik produkcji w MonaVie.
By the way, it has to go further than that. What, by the way, is the product?
Pójdźmy dalej. Czym jest ten produkt?
Well, the product is a blend of nineteen fruits.
Jest to mieszanka dziewiętnastu owoców. Nie jestem ekspertem w tej kwestii, dlatego muszę odesłać cię bezpośrednio do MonaVie, gdzie dowiesz się, dlaczego ten produkt jest taki, a nie inny, a także jak należy go dokładnie przedstawić w swoim kręgu odbiorców.
I'm not a product expert. I'm gonna send you right straight to MonaVie themselves to learn why the product does what it does, and for you to learn what is appropriately said about that product in your individual market.
Powiem tylko, czego ja się dowiedziałem.
Here's what I found. What I have learned over the course of my career is that if we can somehow impact a person personally, if they can become emotionally attached to the product because of their own unique outcome, then we get not only those people who have business designs like me, but we also get people who are product advocates, product ambassadors.
W trakcie swojej kariery nauczyłem się, że jeśli osobiście wpłyniemy na daną osobę, jeśli przywiąże się ona do produktu emocjonalnie, ze względu na osobistą korzyść z jego konsumpcji, wtedy pozyskujemy osoby nie tylko o podejściu biznesowym jak ja, ale również ludzi będących adwokatami lub ambasadorami produktu. Zdobywamy ludzi, którzy zakochują się w produkcie i stają się niemal jego misjonarzami.
We get people who fall in love with the product and they become almost product missionaries. One of the huge reasons for MonaVie's success is that huge number of product ambassadors who have been personally impacted in such dramatic fashion.
Jednym z najistotniejszych elementów sukcesu MonaVie jest wielka liczba ambasadorów produktu osobiście w niezwykły sposób nim oczarowanych.
I have found that to be a great product is one thing.
Uważam, że doskonały produkt to jedno, doskonały produkt dla marketingu sieciowego to co innego.
To be a great product for network marketing is another.
Dlaczego produkt MonaVie jest tak doskonały dla marketingu sieciowego?
Why is the MonaVie product so great for network marketing?
Dlatego, że jest powszechnie lubiany.
Because universal is the fact that people enjoy it.
Gdy konsumujesz pierwszą butelkę MonaVie, to mogę się o coś założyć.
When you consume your first bottle of MonaVie product, here's what I'm willing to bet.
Założę się, że go polubisz. Mało powiedziane, bardzo go polubisz i wiesz, do czego to prowadzi?
I'm willing to bet you're gonna like it. You're not just gonna like it, you're gonna like it a lot. And you Know what that leads to? That leads to people consuming a lot.
Do tego, że ludzie konsumują go w dużych ilościach. Osoby, które miały więcej do czynienia z branżą, zrozumieją teraz wagę mojego kolejnego stwierdzenia, a inni dowiedzą się o tym z czasem.
Those of you who've been around the industry will now understand the importance of my next statement. Others of you will learn over time. In MonaVie, people place their second order because the first order is all gone.
W MonaVie ludzie składają kolejne zamówienie dlatego, że zapas z poprzedniego uległ wyczerpaniu.
They don't place orders because the comp plan said to.
Nie składają zamówień, bo wynika to z planu kompensacyjnego, czy dlatego, że zachęcają ich osoby stojące wyżej.
They don't place orders because their upline encouraged them to. In MonaVie, we place orders because the first order is all gone. Why is it all gone?
Dlaczego tak się stało? Dlatego, że ten produkt jest tak prosty.
Because the product is so simple, because we already know how to drink juice.
Wiemy, jak pić sok. Nie musiałem nikogo uczyć, w jaki sposób pić sok.
That's a magic thing for me.
Każdy wie, że należy pójść do lodówki, otworzyć butelkę i napić się soku, ponieważ im smakuje.
I've not had to teach a single person how to drink juice. They know how to go to the fridge and open the bottle and drink juice.
Wypijają go dużo.
And when they drink it, they like it. And so they drink a lot of it.
Przez to obrót produktem jest nadzwyczaj duży.
And so product velocity is extraordinary.
Ludzie składają kolejne zamówienie, ponieważ zapas już się wyczerpał.
And so people place their second order because the first order is all gone. Well, the first factor of production in a network marketing company is a product that matters to people.
Pierwszym czynnikiem produkcji w firmie marketingu sieciowego jest produkt, który cieszy się uznaniem i powiem Ci, że po raz pierwszy w mojej karierze chcę zasugerować, a nawet doradzić, abyś swoją decyzję o wejściu do biznesu podjął na podstawie własnego doświadczenia z konsumpcji soku.
And I will tell you that for the first time in my career, I'm willing to suggest and even advise that you make your go or no-go decision based on your own experience when you consume a bottle of juice. That's the first factor of production.
To pierwszy czynnik produkcji. Drugim czynnikiem produkcji jest sprawnie działający zarząd.
The second factor of production is a management team that knows how to execute. And here I will simply refer you again to the dramatic success of MonaVie.
Znowu odwołam się do niesamowitego sukcesu MonaVie w trakcie pierwszych czterech lat jej rozwoju.
The company in its first four years raced, rocketed, literally straight up rocket ship to an excess of a billion and a half dollars in sales.
Wyścig z szybkością rakiety do poziomu półtora miliarda dolarów przychodów.
That evidences management.
Oto dowód skuteczności zarządu.
That evidences management.
Dowiedziałem się, że w tej branży z powodu tego, że często klient jest jednocześnie dystrybutorem, istnieje wiele firm marketingu sieciowego, które opierają się na tej relacji.
Here's what I have found, that in this industry, because so frequently, so frequently the customer is the distributor, there are so many network marketing companies that rely upon that relationship. I want you to know that MonaVie is a consumer products company whose effectiveness, efficiency, and delivery mechanisms would compete with the finest consumer product companies in the world, irrespective of method of distribution.
Chcę, abyś wiedział, że MonaVie to firma handlująca produktami konsumpcyjnymi, która pod względem skuteczności, wydajności i mechanizmów dostaw może konkurować z największymi korporacjami tego typu na świecie, niezależnie od stosowanej przez nie metody dystrybucji.
First factor of production in a network marketing company is a product that matters to people.
Pierwszym czynnikiem produkcji w firmie zajmującej się marketingiem sieciowym jest produkt znajdujący uznanie u ludzi.
MonaVie has that. It's not just a product that matters to people. It is a product that is perfect for this industry.
Zauważ, że znalazły się tu dwie różne idee.
Notice two separate ideas here.
Doskonały produkt przeznaczony do indywidualnej konsumpcji.
A great product for people's individual consumption.
Proszę cię, abyś podjął decyzję o wejściu do biznesu na podstawie własnego doświadczenia.
I will ask that you make your decision to go or no go based upon your own experience. And it's a product that is perfect for the industry.
A także produkt doskonały dla tej branży.
Why? People enjoy it. It is simple. It's easily understood.
Dlaczego?
People consume a lot of it.
Ponieważ ludzie go uwielbiają. To proste, nie trudno zrozumieć.
And the result is that second orders are placed because the first order is all gone.
Ludzie konsumują go w dużej ilości, a w rezultacie składane jest kolejne zamówienie, bo zapas uległ wyczerpaniu.
This company has operational effectiveness that, in my estimation, are the absolute best in the industry today or ever.
W mojej ocenie firma ta wykazuje efektywność operacyjną absolutnie najwyższą w historii tej branży.
The next factor of production. If one has a product that matters to people, and if in fact one then has management effectiveness, operational soundness, the next factor of production is leadership.
Kolejny czynnik produkcji, jeśli dysponuje się produktem mającym uznanie w oczach ludzi, stosuje efektywne zarządzanie i wykazuje zdrowe wyniki operacyjne, wtedy następnym czynnikiem produkcji jest przywództwo.
And that leadership must be expressed in two ways.
Przywództwo musi wyrażać się na dwa sposoby.
Leadership must be expressed in management, style, capacity, quality, and quantity.
Musi być wyrażone poprzez styl zarządzania, kompetencje, jakość i ilość. Powiem Ci, że dosłownie w tej chwili MonaVie przechodzi metamorfozę.
And I will tell you that literally as we speak, literally as we speak, MonaVie is going through metamorphosis. MonaVie is transitioning from being a great domestic network marketing company to becoming a great multinational network marketing company.
MonaVie przechodzi transformację ze wspaniałej firmy marketingu sieciowego na rynku lokalnym we wspaniałą firmę marketingu sieciowego w skali międzynarodowej.
How is that occurring?
Jak to się dzieje?
By the assembly of leadership.
Poprzez gromadzenie przywódców.
I cannot tell you how thrilled I am to have the assembly of management that is now joining us from Korea to Japan, literally all over the world.
Jestem bardzo podekscytowany faktem, że dołącza do nas kierownictwo od Korei do Japonii, dosłownie z całego świata.
MonaVie Is in a state of metamorphosis as we speak. The change is taking place right now.
MonaVie właśnie w tej chwili przechodzi metamorfozę.
The company is beginning an evolution from the most extraordinary success ever in the United States network marketing arena.
Firma przechodzi ewolucję z organizacji, która odniosła najbardziej niezwykły sukces w historii marketingu sieciowego w Stanach Zjednoczonych, w organizację przygotowaną na nadzwyczajny wzrost w skali globalnej, jakiego jeszcze nigdy nie doświadczyliśmy w naszej branży.
It is transitioning into a company that is positioned for extraordinary growth on a global scale such as has never before been experienced in our industry.
Oto czynniki produkcji.
The factors of production are first a product that matters to people, and here we are, a product that matters to people and a product that in my estimation is perfect for the network marketing industry.
Po pierwsze, otóż mamy produkt, który liczy się dla ludzi i w mojej ocenie jest doskonały dla branży marketingu sieciowego. Drugim czynnikiem produkcji jest efektywność operacyjna i wydajność.
The second factor of production is operational effectiveness and efficiencies.
Moje doświadczenie życiowe dowodzi, że niewiele firm w branży mogłoby stanowić realną konkurencję dla największych graczy na rynku dóbr konsumpcyjnych, gdyby działało na innej zasadzie niż marketing sieciowy.
My life experience has evidence to me that few companies in this industry could truly compete with the finest consumer product companies in the world if they were not in the network marketing industry.
MonaVie jest do tego zdolna.
MonaVie can, MonaVie does, MonaVie will.
MonaVie stanowi i będzie stanowić dla nich konkurencję.
The next factor of production is leadership.
Kolejnym czynnikiem produkcji jest przywództwo.
Leadership first expressed on the corporate side, that corporate management is proven in the United States, and the assembly of talent over the course of the last handful of weeks and months as this company's multinational corporate leadership has grown is nothing short of breathtaking.
Zarząd korporacyjny sprawdził się w Stanach Zjednoczonych, a ten zespół talentów na przestrzeni ostatnich tygodni i miesięcy, gdy miał miejsce rozwój naszej międzynarodowej grupy liderów, zaprezentował zdumiewający pokaz umiejętności. Kolejny czynnik produkcji to przywództwo na szczeblu dystrybutorów i tutaj upatruję Twoją szansę, czy też naszą wspólną szansę.
The next factor of production is leadership in the distributor force, and therein lies your opportunity. Therein lies our opportunity together. What I can tell you is that MonaVie leadership is absolutely the finest that exists in the industry.
Mogę Ci powiedzieć, że przywództwo w MonaVie to w naszej branży przywództwo najlepszego gatunku.
I will also candidly tell you that leadership is scarce.
Szczerze mówiąc, przywództwo jest towarem deficytowym.
There's not enough of it to go around.
Gdziekolwiek się nie rozejrzysz, jest go za mało.
You don't have enough of it in your market, and that's the very reason that we seek association with you.
Brakuje go na Twoim rynku i właśnie dlatego chcemy podjąć z Tobą współpracę.
And we understand that there are three ways for leadership to find their way to their organization.
Według nas są trzy sposoby wprowadzenia przywództwa do tej organizacji. Jednym ze sposobów jest jego rozwój poprzez wytrwałą współpracę z osobami, które powiedziały tak MonaVie i pomoc każdej z nich w rozwoju umiejętności i w skutecznym tworzeniu i dostarczaniu przekazu biznesowego.
One way is to grow it. It is to work diligently with all of those people who have said yes to MonaVie and help, one, help each one to refine their skills and become more effective in the development and delivery of this business message, and to help each one become a better teacher, coach, and trainer.
To pomoc w stawaniu się lepszym trenerem, nauczycielem, szkoleniowcem.
We'll work hard to grow our leadership.
Drugim sposobem jest jego odnalezienie.
Next way to do it is to find it.
Być może to część procesu, w który teraz jesteś zaangażowany.
Maybe that's part of the process you're involved in now.
Może wypracowałeś określoną pozycję gdzieś w branży i zostałeś przez nas odnaleziony.
Maybe your person of significance elsewhere in the industry, and you've been found. Well, if you have been found, I hope your eyes are wide open to the possibilities.
Jeśli tak jest, to chciałbym, abyś otworzył szeroko oczy na nowe możliwości.
This is a chance for you to put an exclamation point on your career that I believe could not be, could not occur any other way, any other way.
Stoisz przed szansą postawienia kropki nad i, co jak sądzę nie byłoby możliwe w inny sposób. Kolejna rzecz to oczywiście stanie się samemu przywódcą.
And the next thing, of course, is to become it. What are the ways for new leadership to get here? The ways for leadership to get here are to grow it within our organizations.
W jaki sposób możemy zdobyć nowych przywódców? Możemy rozwijać ich w obrębie naszej organizacji.
The ways for leadership to get here are to find it, to go out and harvest leadership from other, other entities.
Możemy odnaleźć ich, wychylić głowę i przeciągnąć liderów z innych firm, ale na tym nigdy nie opierałem swojej kariery.
And that's never been a focal point of my career. My career has been about growing leadership.
Skupiałem się na rozwijaniu przywództwa, ale oczywiście czasami ludzie gdzieś w branży czują, że znaleźli się w impasie.
But of course, periodically, people find themselves at points of impasse elsewhere in the industry. And if you're one of those who has found yourself at a point of impasse, here's what I want you to know.
Jeśli jesteś jedną z osób, która znalazła się w impasie, chcę, abyś wiedział o jednym.
I want you to know from my heart of hearts that this is a company where you can end your career.
Z całego serca chcę, abyś wiedział, że istnieje firma, która może stanowić finalny etap twojej kariery, gdzie możesz postawić kropkę nad i.
You can end your career with an exclamation point. You can end your career um, by being able to tell people once and for all, I have found the home that you looked for when you first said yes to the industry.
Ostatnia możliwość to stać się samemu przywódcą, czyli można wychować przywódców, wyszukać ich lub stać się samemu.
And then the next thing, of course, to do is to become it. It is To grow it, is to find it, is to become it.
Czynniki produkcji w marketingu sieciowym są łatwe do określenia.
That's what I thought.
Przede wszystkim jest to produkt znajdujący uznanie.
Well, the factors of production in network marketing are easy to identify, and they are, first of all, a product that matters to people.
MonaVie ma taki produkt. Poza tym, że liczy się w oczach ludzi doskonale, nadaje się dla tej branży.
MonaVie has that.
To idealny produkt dla marketingu sieciowego.
Beyond having a product that matters to people, MonaVie has a product that is perfectly positioned for this industry.
Jaki jest drugi czynnik produkcji?
It's not just a great product, it's a great product for network marketing.
Efektywność operacyjna. MonaVie zdecydowanie przoduje w tej kategorii.
The second factor of production is what?
Trzeci czynnik produkcji to przywództwo.
Operational effectiveness. MonaVie has set itself apart when you stand upon the record.
Firma MonaVie wykonała kawał dobrej roboty, pozyskując liderów na szczeblu zarządu.
The third factor of production is leadership. MonaVie's done a beautiful job of acquiring leadership on the management side.
Kolejnym czynnikiem produkcji jest przywództwo na szczeblu dystrybutorów.
The next factor of production is leadership on the distributor side.
Tutaj upatruję Twoją szansę. Dlaczego MonaVie? Dlatego, że w MonaVie można znaleźć te czynniki produkcji łatwiej niż gdziekolwiek wcześniej w naszej branży.
Therein lies your opportunity. Why MonaVie? Because those factors of production are more correctly in place in this company than ever before in our industry.
Jest to niepowtarzalna okazja, dlatego chcę Cię powitać i pogratulować uczestnictwa w tym przedsięwzięciu.
It is a beautiful moment of opportunity, and I welcome and congratulate you for being a part of it.